Cześć, witaj w podcaście Poniedziałkowe GDDKanie o SEO. Ja nazywam się Sławek Gdak, a to jest podcast o pozycjonowaniu i optymalizacji stron internetowych. Dzisiaj chcę poruszyć temat, który często zadawany jest w kontekście pozycjonowania stron internetowych. Ile kosztuje pozycjonowanie strony lub bardziej precyzyjnie, ile kosztuje pozycjonowanie sklepu internetowego? Odpowiedź na to pytanie, jak już pewnie zdążyłeś się przekonać, nie jest taka prosta i jednoznaczna. Dlaczego? Bo to zależy. Porównajmy to do pytania, ile kosztuje samochód? Oczywiście, że odpowiedź brzmi, ale jaki samochód? Czy chodzi o nowy samochód, czy może używany, jakiej marki, z jakim wyposażeniem, ile ma lat, a ile przebiegu? Dopiero gdy dostarczymy więcej szczegółów, można będzie określić cenę i dostosować ofertę do naszych potrzeb i możliwości. Tak samo jest w przypadku pozycjonowania stron internetowych. Najważniejsze jest to, że koszt pozycjonowania zależy od wielu czynników dodatkowych, które trzeba uwzględnić. Dlatego też często niezbędna jest indywidualna wycena kosztów pozycjonowania. Ale nie martw się, postaram się wyjaśnić, dlaczego jest to nieuniknione. W przeciwieństwie do gotowych produktów, które możemy kupić w sklepie, SEO jest jak szyte na miarę. Wielu właścicieli stron internetowych nie ma pojęcia, czego dokładnie potrzebuje ich strona, ani jak powinna wyglądać optymalizacja sklepu internetowego, aby osiągnąć sukces w pozycjonowaniu. Dlatego, mimo że odpowiedź to zależy może być irytująca, to właśnie jest jedyna słuszna odpowiedź. Wycena pozycjonowania stron jest tworzona indywidualnie dla każdego projektu. Analizujemy wiele składowych elementów, które wpływają na ostateczny koszt usługi. Nie ma więc jednego uniwersalnego cennika pozycjonowania stron internetowych, który mógłby być skuteczny dla wszystkich. To bardziej jak dopasowanie garnituru czy sukienki do naszych indywidualnych potrzeb. Tak więc, jeśli masz pytanie o koszt pozycjonowania, to niech Cię nie dziwi, że odpowiedź brzmi to zależy, bo rzeczywiście tak jest. Ważne jest zrozumienie, od czego zależy koszt pozycjonowania stron internetowych. Można to podsumować w jednym zdaniu. Koszt pozycjonowania sklepu internetowego w Google zależy od trzech głównych czynników. Gdzie się znajdujesz, dokąd chcesz dojść i jak szybko chcesz osiągnąć swój cel. Teraz przyjrzyjmy się tym czynnikom bardziej szczegółowo. Rozpocznijmy od tego, gdzie się znajdujesz w kontekście pozycjonowania Twojej strony. Jeśli masz świeżą domenę, na której jeszcze nie przeprowadzono żadnych działań związanych z pozycjonowaniem, zaczynasz praktycznie od zera. To zupełnie inna sytuacja niż w przypadku strony, nad którą już wcześniej pracowano.
Wiek domeny ma znaczenie, ponieważ świeżo zarejestrowana witryna będzie potrzebowała więcej pracy, aby reagować na działania SEO w porównaniu do strony istniejącej od kilku lat. Istnieje także kwestia historii domeny, jakie działania SEO były wcześniej na niej wykonywane i jaka była jakość linków. Domena, która pozyskiwała jedynie słabe linki lub była zafiltrowana, może wymagać dodatkowego wysiłku i inwestycji w jej przywrócenie do dobrej kondycji. Jeżeli Twoja strona już pozycjonuje się na pierwszej stronie wyników dla niektórych fraz kluczowych, istnieje szansa, że możesz szybciej uzyskać lepsze pozycje dla innych fraz. Istnieją już pewne fundamenty do dalszej optymalizacji, więc koszt pozycjonowania może być niższy. Jeśli jednak strona nie jest widoczna w Google na żadne frazy lub jest na niej nałożony jakiś filtr, to osiągnięcie lepszych wyników może być bardziej skomplikowane i kosztowne. Linki z innych stron do Twojej witryny są ważnym czynnikiem w pozycjonowaniu. Jakość i ilość tych linków mają ogromne znaczenie. Jeśli wcześniejsze działania SEO skupiały się na pozyskiwaniu słabej jakości linków, a profil linków jest zanieczyszczony, konieczne będzie ich oczyszczenie, co może być pracochłonne. Z drugiej strony, jeśli Twoja strona ma niewiele linków, ale są one wysokiej jakości, poprawa pozycji może być szybsza i bardziej kosztowo efektywna. Ważnym czynnikiem jest także tempo, w jakim oczekujesz wyników. SEO to proces wymagający cierpliwości, a efekty nie pojawiają się natychmiast. Jeśli oczekujesz szybkich rezultatów, może to wpłynąć na koszt, ponieważ wymaga to intensyfikacji działań SEO, co z kolei wiąże się z większymi nakładami. Podsumowując, koszt pozycjonowania strony internetowej zależy od wielu czynników, takich jak wiek domeny, jej historia, widoczność w Google, jakość linków, region działania i tempo osiągania wyników. Wartościowe pozycjonowanie to proces kompleksowy, który wymaga indywidualnego podejścia i analizy każdego z tych elementów. Dlatego ważne jest, aby budżet został dobrze oszacowany, aby uniknąć nieporozumień i zaskoczeń w trakcie współpracy. Za co płacisz pozycjonerowi, czyli co wchodzi w koszty pozycjonowania sklepu internetowego? Ok, skoro wiesz już, od czego zależą koszty pozycjonowania Twojej strony, to przyjrzymy się temu, co tak naprawdę osoba pozycjonująca Twoją stronę musi robić, aby było to efektywne i za co tak naprawdę jej płacisz. Brak świadomości klientów w kwestii pozycjonowania i optymalizowania sklepu internetowego powoduje często bardzo negatywne postrzeganie specjalistów SEO jako osób, które biorą kasę, nie wiadomo co robią i nie są w stanie nic powiedzieć o spodziewanych efektach. Pozycjonowanie strony jako proces jest dość złożone i mam nadzieję, że poniższa lista uświadomi Ci, co Twój pozycjoner robi, a przynajmniej co robić powinien. Po pierwsze, pozycjoner we współpracy z Tobą powinien przygotować listę fraz kluczowych, na które Twoja strona będzie pozycjonowana.
Mam tu na myśli frazy i słowa kluczowe dla strony głównej, podstron, np. kategorii w sklepie internetowym lub bloga firmowego. Już podczas wyboru fraz kluczowych warto zwrócić uwagę na ich konkurencyjność. Kolejny element to analiza konkurencji. Warto zwrócić uwagę, jakie strony pojawiają się na najważniejsze dla nas frazy kluczowe, a następnie sprawdzić ich widoczność w Google, optymalizację strony oraz linki. To pozwala określić, ile i jaką pracę musimy wykonać, aby uzyskać efekty. Następnie czas na opracowanie strategii pozycjonowania. Analiza innych firm z Twojej branży, sprawdzenie, jakich słów kluczowych używa konkurencja, umożliwia nam też opracowanie skutecznej strategii SEO do walki z konkurencją. W dalszej części trzeba zająć się treściami. Większość właścicieli stron, którzy zgłaszają się do mnie, ma braki w treściach. Sprawia to, że musimy zająć się ich przygotowaniem lub optymalizacją dla stron głównych, kategorii, a czasem i produktów, choć to ostatnie zdarza się rzadziej. Jeśli w przykładowym sklepie internetowym jest zaledwie 20 kategorii, a dla każdej potrzebujemy przygotować opis na 3 do 5 tysięcy znaków, to łącznie wychodzi około 80 tysięcy znaków. Dobrej jakości teksty na 1000 znaków po korekcie redaktorskiej mogą kosztować około 20 zł, co daje łącznie około 1600 zł. Do tego można ewentualnie dołożyć napisanie title oraz description. Techniczny audyt SEO to bardzo ważny element w pracy specjalisty SEO. Audyt strony polega na dokładnym przeanalizowaniu witryny, przekazaniu klientowi informacji o błędach na niej występujących oraz sugerowanych rozwiązaniach. Taki audyt SEO może zająć od 4 do kilkudziesięciu godzin. Gdy już wykonamy audyt SEO, należy wdrożyć wszystkie zalecenia. Czasem robi to SEOwiec, czasem sam klient, a SEOwiec nadzoruje i weryfikuje poprawność wdrożenia. Najczęściej jest to praca dla programisty, ale niekiedy wymaga wsparcia grafika, copywritera. Trudno oszacować dokładny czas, bo każda strona zawiera inne błędy i wymaga innego nakładu pracy. Przyszedł czas na pozyskiwanie linków. O ile wcześniejsze elementy można wykonać raz na jakiś czas, o tyle pozyskiwanie linków nie skończy się, dopóki Twoja konkurencja istnieje albo Google nie zmieni zasad gry. Koszty pozyskiwania linków są zależne od ich obecnego profilu, typu, ilości, a także Twojej konkurencji. Blog firmowy? Nie każda strona tego wymaga, aczkolwiek to dobry pomysł na naturalne i efektywne pozycjonowanie, zwiększające ruch za pomocą dobrze zoptymalizowanych artykułów pod konkretne zapytania klientów. 4 zoptymalizowane artykuły w miesiącu na 5000 znaków to koszt od 600 zł wzwyż. Cena jest zależna od doświadczenia piszącego. Jeśli pozycjonowanie ma działać skutecznie, SEOwiec powinien regularnie monitorować sytuację Twojej witryny pod względem widoczności strony w ramach wyszukiwarki Google, problemów z optymalizacją, działań konkurencji i na bieżąco na nie reagować.
Raz w miesiącu SEOwiec powinien dostarczyć Ci raport, chyba że umówiliście się inaczej. O tym, co taki raport powinien zawierać, pisałem w artykule Raporty SEO, czego możesz w nich oczekiwać. Kontakt z Tobą jako klientem. Niezależnie od tego, czy jest to kontakt telefoniczny czy e-mail, wymaga on poświęcenia czasu, którego SEOwiec nie wykorzystuje na pracę i jest to jego koszt. Ja kontakt telefoniczny ograniczam do totalnego minimum. Większość klientów w ogóle do mnie nie dzwoni, a załatwia sprawy e-mailowo. Bez odpowiednich narzędzi trudno skutecznie przeprowadzić pozycjonowanie stron. Istnieje kilka bezpłatnych propozycji i warto z nich korzystać. Trzeba jednak pamiętać, że bez płatnych raczej się nie obejdzie i to jest główny problem osób, które chcą same pozycjonować. Na co dzień korzystam z płatnych narzędzi, takich jak na przykład Ahrefs, Surfer, Senuto, Netpeak Spider, Screaming Frog, Clustering Auditor, systemy indeksujące, co daje w sumie około 1000 zł miesięcznie. Ważne, że jest to koszt, który rozkłada się na wielu klientów, natomiast może się on różnić w zależności od tego, z jakich narzędzi korzysta dany SEOwiec. Sporo zawodów w obecnych czasach wymaga stałej aktualizacji wiedzy i SEO również do takich należy. Osobiście najwięcej pracy zawsze mam na początku współpracy, gdyż 6 pierwszych punktów realizuję w pierwszym lub drugim miesiącu. Z pewnością czasami trzeba też i do nich wrócić. Punkty od 7 do 11 są realizowane cyklicznie co miesiąc. Zdarzają się klienci, którzy proponują niższą stawkę na początku współpracy, a w momencie uzyskania efektów wyższą. Z ich strony jest to logiczne, natomiast dla SEOwca już niekoniecznie, bo to właśnie na początku prac nakłady finansowe na pozycjonowanie są największe. Jest to powód, dla którego agencje podpisują umowy długoterminowe i zazwyczaj nie chcą zabierać się za audyt SEO i optymalizację. Nie da się jednoznacznie stwierdzić na wstępie, ile kosztuje pozycjonowanie sklepu internetowego. Niestety, ale przypadek każdej strony jest zupełnie inny, a poszczególne elementy, z których składa się wycena, są zawsze indywidualne. Jeśli podsumujemy powyższe przemyślenia, to wyjdzie nam, że potrzeba na start 10 do 30 godzin pracy SEOwca plus 3 do 5 godzin regularnie co miesiąc. Minimum 1600 zł na copywritera plus od 600 zł miesięcznie, jeśli chcemy, żeby pisał regularnie blog. Od 1500 zł na pozyskiwanie linków, ale bardziej skłaniałbym się ku liczbie 2 do 2,5 tysiąca złotych. 5 do 15 godzin pracy programisty, jeśli klient nie robi wdrożenia zaleceń optymalizacyjnych samodzielnie.
Zakładając, że współpraca będzie trwała minimum rok, copywriter nie pisze bloga, klient robi wdrożenia sam, czyli po linii najmniejszego oporu mamy 10 godzin specjalisty SEO na początek plus 3 miesięcznie, to się równa 46 razy 150, co daje 6900 zł. 1600 zł copywriter, 18 000 zł pozyskiwanie linków. Łącznie pozycjonowanie strony www wynosi minimum 2208 zł netto, choć skłaniałbym się bardziej ku takiemu scenariuszowi. 20 godzin specjalisty SEO na początek plus 3 miesięcznie, czyli 76 razy 150 zł, co daje razem 11 400 zł. 8800 zł copywriter, 24 000 zł pozyskiwanie linków, 2000 zł praca programisty. To daje budżet na poziomie 3800 zł netto miesięcznie za pozycjonowanie sklepu internetowego z optymalizacją i prowadzeniem bloga. Wyniki badania przeprowadzone przez Linkhouse, Link Building w Polsce 2018 pokazują, że firma średnio na linkowanie przeznacza ponad 1800 zł i jest to 44% budżetu, co daje przeciętny budżet na poziomie 4100 zł. Na rynku możesz znaleźć oferty taniego pozycjonowania. Rozważałem, dlaczego tego typu oferty SEO nie są dobrym pomysłem i jakie opcje masz, jeśli nie stać Cię na drogie pozycjonowanie. Tanie pozycjonowanie może być kuszące, ale niestety w rzeczywistości nie istnieje coś takiego jak tanie, dobre i szybkie SEO. Jeśli ktoś obiecuje Ci szybkie wyniki za niską cenę, prawdopodobnie próbuje Cię oszukać. Dlaczego? Tanie pozycjonowanie zazwyczaj nie będzie dobre. Osoba lub firma oferująca tanie usługi SEO może nie mieć wystarczającego doświadczenia lub wiedzy, by dostarczyć skuteczne rezultaty. Mogą obcinać koszty, pomijając ważne elementy, takie jak analiza konkurencji, optymalizacja techniczna strony czy tworzenie wartościowych treści. Szybkie pozycjonowanie to również kwestia ryzyka. Jeśli ktoś obiecuje natychmiastowe wyniki, może próbować osiągnąć je poprzez nieetyczne praktyki, takie jak pozyskiwanie niskiej jakości linków. Takie podejście może prowadzić do kar od Google i pogorszenia pozycji Twojej strony zamiast jej poprawy. Dobre pozycjonowanie wymaga czasu i pracy. To proces, który nie może być przyspieszony kosztem jakości. Jeśli zależy Ci na trwałych i wartościowych wynikach, musisz być gotów zainwestować w usługi SEO. Podsumowując, nie daj się zwieść ofertom na tanie, dobre i szybkie pozycjonowanie. Warto wybrać rzetelnego specjalistę SEO lub agencje, które oferują profesjonalne usługi, choć mogą być nieco droższe.
W dłuższej perspektywie czasowej takie inwestycje zwrócą się z nawiązką poprzez poprawę widoczności Twojej strony w wynikach wyszukiwania i przyciągnięcie większej liczby potencjalnych klientów. Myślę, że większość ze słuchaczy zastanawia się nad zleceniem pozycjonowania swojej strony internetowej. Chciałbym teraz poruszyć temat alternatywnych opcji, które masz do wyboru, gdy rozważasz pozycjonowanie oraz omówić ich zalety i wady. Oprócz samego kosztu pozycjonowania, skuteczność tego procesu może także zależeć od tego, kto będzie realizował Twoje SEO. Oto kilka możliwych opcji. Zlecenie taniej agencji, renomowanej agencji, współpraca z freelancerem, czy też próba samodzielnego pozycjonowania. Rozpocznijmy od taniej agencji SEO. To często kuszące rozwiązanie, zwłaszcza dla małych firm o ograniczonym budżecie. Jednakże z mojego doświadczenia wynika, że wybieranie takiej agencji, która oferuje usługi za kilkaset złotych miesięcznie, to często wyrzucanie pieniędzy w błoto. Wyniki są zazwyczaj mizerne. Pracę wykonuje się byle jak, na masową skalę, co zamiast pomóc może zaszkodzić Twojej stronie. Istnieje nawet ryzyko, że takie działania mogą narazić Cię na kary od Google'a. Jeśli rozważasz współpracę z profesjonalną agencją SEO, to taka firma z pewnością ma wiele atutów. Dysponuje specjalistami z różnych dziedzin, takimi jak graficy, programiści, copywriterzy czy analitycy, co pozwala na kompleksową opiekę nad Twoją stroną. Mają również duże budżety na działania i dostęp do narzędzi oraz wiedzę, jak radzić sobie z poważnymi problemami w dziedzinie SEO. Niestety często wiąże się to z bardzo dużymi kosztami, co może być problemem dla mniejszych firm. Kolejną opcją jest współpraca z freelancerem SEO. To interesujące rozwiązanie, zwłaszcza jeśli freelancer pracuje również w renomowanej agencji i ma aktualną wiedzę oraz doświadczenie. Jednak freelancer może specjalizować się tylko w jednej dziedzinie, co może prowadzić do braku kompleksowego podejścia do SEO. Na koniec pozostaje opcja samodzielnego pozycjonowania. To rozwiązanie, które wydaje się być idealne dla osób, które chcą kontrolować każdy aspekt procesu SEO. Możesz się uczyć i rozwijać, mieć pełną kontrolę nad strategią i wydatkami. To również opcja, która może się opłacać, zwłaszcza jeśli jesteś gotów poświęcić czas na naukę i pracę nad SEO. Jednak samodzielne pozycjonowanie wymaga regularnego poświęcania czasu, edukacji oraz podejścia z długoterminową perspektywą. Podsumowując, wybór opcji pozycjonowania zależy od Twoich zasobów i celów. Staraj się unikać tanich agencji, które często nie dostarczają wartościowych rezultatów. Renomowane agencje mają swoje zalety, ale także wysokie koszty. Freelancerzy mogą być dobrym kompromisem, a samodzielne pozycjonowanie wymaga zaangażowania i ciągłej nauki. Jak widzisz, drogi słuchaczu, nie ma jednoznacznej odpowiedzi na pytanie, ile kosztuje pozycjonowanie strony internetowej, ile kosztuje SEO lub jakie powinny być odpowiednie ceny za SEO. Mam nadzieję, że po wysłuchaniu tego odcinka osoby, które wcześniej traktowały specjalistów SEO jak szarlatanów i naciągaczy, zmienią swoje zdanie.
Oczywiście w branży SEO zdarzają się niestety osoby, które nie pracują uczciwie, ale nie można mierzyć wszystkich jedną miarą. Pozycjonowanie stron internetowych może być skuteczne i uczciwe, a koszt pozycjonowania strony może być rozsądny. W ostatnim czasie przygotowałem orientacyjny cennik SEO, aby klienci mieli pewien punkt odniesienia. Trzeba jednak pamiętać, że usługa pozycjonowania stron internetowych to złożony proces, który składa się z wielu elementów, takich jak analiza konkurencji, audyt, optymalizacja pod kątem słów kluczowych, content marketing i wiele innych. Wymaga to wielu godzin pracy licznych specjalistów, co wpływa na cenę usługi. Warto zrozumieć, że pozycjonowanie strony internetowej to inwestycja w rozwój Twojego biznesu. Koszt pozycjonowania stron internetowych to szansa na przyszłe zyski. Poprawiając pozycję swojej strony w wynikach wyszukiwania Google, przyciągasz potencjalnych klientów i generujesz zyski dla swojego biznesu. Dziękuję, że byłeś ze mną w dzisiejszym odcinku poniedziałkowego gdakania o SEO. Mam nadzieję, że informacje, które dla Ciebie przygotowałem, były ciekawe i przydatne. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, zapraszam na mój blog. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!